Siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Tomasz Gromadzki, Zadyma, siemanko.
A, witam, witam, cześć.
No i muszę cię podpytać, jak tam samopoczucie po ostatniej gromdzie, jak się czujesz, czy wylizałeś już wszystkie rany, opowiadaj.
No nie widzisz, że żałobie jestem. <laughs> Do teraz cały na czarno. A, a no jasne, <laughs> dokładnie, adekwatnie do sytuacji.
Ale to tematycznie cały czas.
A, nie, nie no, sobie z tego nic nie robię. <laughs> Żyję dalej, e, śmieję się dalej, e, resztę robię wszystko jak robiłem, można by jeszcze dużo więcej w tym czasie, bo się dużo dróg otwarło. E, no ale ja zawsze, no może nie zawsze, ale często miałem co robić, wystarczy, że chciałem coś robić, to to robiłem e, i, i, i działam.
To muszę cię podpytać, możesz coś zdradzić, jakie tam się drogi otworzyły?
No nie, naprawdę seminaria, czego nie było wcześniej, e, w propozycji na przyszły rok już na paru już jakieś poprowadziłem, e, jakieś treningi jeżdżę, gdzieś tam pojedyncze mnie zapraszają, e, pomagam. E, akcje charytatywne to zawsze robiłem akurat, ale teraz otworzyło się tak, że dużo więcej osób chętnych jest, miasto nawet e, współorganizacja, współorganizacja wzięła jednej imprezy na drugą patronat, e, nawet e, posłowie się włączyli, włączyli w moją e, imprezę, więc to już na pewno wysoko, jak e, osoby z Sejmu nawet biorą patronat i, i prezenty dały. E, no i działam, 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 cały czas coś robię. E, w różnych, różnych płaszczyznach, no i praca jest, e, wiadomo, też trzeba pamiętać, że jest rodzina, e, jest zawsze co robić.
Rozumiem, to, to, to ja taki mały przerywnik zrobię, jeśli jesteście zainteresowani zrzutką dla Wiktorka, to będzie w linku e, poniżej, także zapraszam e, osoby chętne pomóc do pomocy. <laughs> A teraz...
Tak jest, ja też zapraszam w takim razie do pomocy. Zapraszam.
Dobrze, a teraz e, powiedz e, odnośnie głównej walki, powiedzmy, wieczoru, Balboa Maximus, jak ty byś to widział?
Balboa, no jak zobaczy, znaczy jeżeli na pewno oglądał walkę Maximusa z Don Diego, żeby taki lotny, e, też e, ciężki do trafienia, to Maximus mimo, że jest bardzo silny, no nie ulokuje tego ciosu takiego e, celnego. E, no i chyba tylko w tym widzę szansę Balboy. E, też on jest ogólnie, ogólnie dobrze przygotowany, taki na przykład jak walczył z Glebą, to potrafił gdzieś tam zobaczyć akcję Gleby, wyczuć go już potem, robić taki unik z tym ciosem, jego odpowiadać, e, więc on czyta dobrze walkę i gdzieś tutaj myślę, że bardziej to.
E, czyli obstawiasz Balboę, jak rozumiem.
Tak, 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 no Balboa.
Która runda?
E, myślę, że tak trzecia, czwarta gdzieś.
E, to też w sumie nie widzieliśmy go na takim długim dystansie. Myślisz, że, że, że Balboa właśnie na, w dłuższej perspektywie też poradzi sobie? Bo wcześniej miał krótkie, krótkie te pojedynki.
Nie widzieliśmy go, bo jest taki dobry. <laughs> Tak? No dlatego, nie?
E, Okej, to jeszcze cię muszę podpytać odnośnie afery ze zrzutką. Jak, jak ty do tego podchodzisz? Już trochę czasu minęło, tam wylała się powiedzmy trochę hejtu, ale, ale to Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Nie no, śmiałem się z hejtu, a, a, a ogólnie może było na początku coś tam źle to opisane, ale nieważne, Jezu, bo mnie to spływało cały czas, no kurczę, co ja będę zabraniał komuś robić zrzutki, nie? Dla, dla siebie, no kurczę, nie no w ogóle e, śmiać nie chciałem z hejterów, których pozdrawiam, a, a, a dziękuję tym, którzy wsparli i co, no cały czas luźno do wszystkiego, e, mm, myśl może zasady mnie wyjebane, a będzie ci dane, e, to cały ja, e, to cały ja, <laughs> taka piosenka była, nie? No ale, <laughs> to Chylińska, tak? Tak, tak, e, to cała ja, ale no, na luz, życie na luz, nie? Bez spiny, e, jakoś mi jest tak dobrze, nie?
Wbrew pozorom to też wydaje mi się, że trochę więcej rozgłosu dzięki temu było.
A ty cwaniaczko, widzę, dobrze czytasz też myśli zadymy. <laughs> Tak, nieważne co mówią, ważne, że mówią, poszło grubo znowu, jak coś się dzieje, czy pozytywnego, czy negatywnego, to po często w wielu galach to tylko z Tomkiem Gromadzkim, e, więc no nie tylko, przepraszam, ale dużo z Tomkiem Gromadzkim, e, a chyba w świecie też mediów o to chodzi, w świecie show biznesu, czy o, show biznes, poważne, <laughs> poważne zdanie, nie no, żartuję, wszystko wiadomo o co chodzi, nie?
To przejdźmy jeszcze do tego, ale jest głośno bardzo, mam nadzieję, że nas dobrze słychać. W każdym razie powiedz, kiedy można ciebie zobaczyć znowu w ringu?
<laughs> O brzasku, o brzasku szóstego dnia wypatrujcie mnie o świcie, jak, <laughs> a nie wiem, jak pozwoli zdrowie, jak e, psychika już tak jakby da odpocząć od tego wszystkiego, może walka pięściarska, a potem e, no a potem, a potem zobaczymy, nie?
Ale co, widziałbyś się jeszcze, żeby wrócić na ring Gromdy?
Ojej, no gdzie bym siebie nie widział. <laughs> Ja naprawdę, jeżeli chodzi o walki, to, to otwarty jestem na wiele propozycji.
Super fighty czy turniej po raz kolejny?
Chyba jeszcze nikt nie brał udziału w dwóch turniejach, nie?
Chyba nie.
Przeznaczenie wzywa. <laughs> Przeznaczenie wzywa.
No dobrze, nie zatrzymuję cię, lecimy na walkę. Teraz Hunter będzie walczył. O, to kto wygra?
Bardzo dobra walka.
Kto wygra?
Hunter.
Kto wygra w turnieju?
Cały turniej Hunter.
Czyli Hunter.
Tak, Hunter, jednogłośnie Hunter. Uciekamy.
Dobra, piąteczka, dzięki wielkie.
Piąteczka, hej.